Jak ja kocham pracę w moim ogródku. Uwielbiam patrzeć, jak rosną przepiękne kwiatki. No, sami tylko spójrzcie. Zakręcona różyczka i do tego cała doniczka z kwiatkami. Rosną tak dlatego, że nie zapominam o podlewaniu. Codziennie kilka kropel wody, no, no może nie kilka kropel, ale troszeczkę więcej. I dzięki temu w moim ogródku, oprócz kwiatów, to wiecie co urosło? Na przykład winogrono. A chyba każdy lubi jeść przepyszne, słodkie winogrona. I do tego nawet pojawiły się grzyby, ale ich to nie mam zamiaru jeść. Bzz, bzz, bzz. No niestety, tam gdzie kwiaty, to i również pszczółki. Ale nie bójcie się ich. Pszczółki wam niczego złego nie zrobią, o ile wy ich nie zaatakujecie. A ta pszczółka jest wyjątkowo miła i bardzo, ale to bardzo lubi przesiadywać wśród moich kwiatków. Kwiatki podlane, krzaki przystrzyżone, winogrono obejrzałam, ale o, o, o rany, co to dziwnego tam wyrosło? Jakiś wielki krzak. To nie jest krzak. Ktoś chyba wyrzucił jakieś pudełko w moim ogrodzie. A ja bardzo o niego dbam i go nie zanieczyszczam. O, Awesome Blossom. O, czy, czy ja dobrze czytam? O, Awesome Blossom. No, zgadza się. O, to oznacza jakiś kwiatek. O rany, a, ale dużo tutaj napisane różnych rzeczy. O, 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 jest coś tutaj, jest, jest, jest. Dobra, krok pierwszy, drugi, podlanie i, i co? Urośnie kwiatek? To chyba będzie najrzadszy okaz w moim ogródku. Coś wyjątkowego. No, no dobra, czas dostać się do środka. O, o, tu jest taki paseczek. Go ściągamy, pociągamy. O, trochę jakbyśmy otwierali kulę LOL. Uuu, zobaczmy. O, jaka piękna doniczka. Taka fioletowa z kwiatkami. O, wygląda to naprawdę bosko. Jest tutaj nasze logo Awesome Blossom. To teraz czas ściągnąć tę pokrywkę. Ojejku. O, O rany, jak to dziwnie wygląda. To jakby byłby hamak. Czy na tym hamaku zrobionym z liścia będzie się mógł bujać mój kwiatek? <laughs> Nie wiadomo, co z tego wyrośnie. Zobaczcie, prawdziwy listek. Trochę wygląda jak taka łupina od groszku. Teraz ściągamy tę przykrywkę. O, jest i ulotka, jakieś mini kwiatki, poduszeczka. To będzie coś naprawdę małego. O wow, jest instrukcja, no w końcu. I tutaj tych kroków jest nieco więcej, bo aż, o rany, aż dziesięć. Musimy to wyciągnąć ostrożnie, bo chyba z tego niebieskiego tam to wyskoczy nam nasz kwiatek. To chyba należy wyciągnąć. O, na razie nie możemy zajrzeć do środka. O nie, ale wiecie co? To bosko pachnie. O rany. Tak słodziutko, tak jakby owocowo. Jakby jakieś malinki albo truskawki. No to co? Hops, do środka. Dobra, teraz potrzebujemy ten proszek i przygotować odrobinę wody. Wystarczy dosłownie tyle na małej podstawce. Teraz tę zawartość musimy wsypać tutaj na nasz kwiatek. Wiecie co? To jest taka jakby gąbeczka. Może ona po prostu będzie nasiąkać tą wodą. Wsypujemy chyba całość tutaj. Wszystko dokładnie. Tak, żeby nam to ładnie pokryło. Jeszcze tutaj pozbieram, co mi spadło. I teraz będzie się działa magia. Patrzcie tylko uważnie. Teraz ten listek posłuży nam jako naczynie do podlewania naszej roślinki. I zobaczcie, ja sobie tutaj nabieram odrobinę wody, pokazuję Wam krok po kroku, jak to robić, bo może Wy również traficie na takie zaczarowane kwiatki. O, i teraz według instrukcji mamy to po prostu podlać. A Wy patrzcie, czy tutaj nam coś urośnie. O rany, nie wiem ile tej wody, to może jeszcze trochę podleję. Hmm, czy jeszcze? Czy coś tutaj zaczyna się dziać? Chyba potrzebujemy nieco więcej czasu. Może ta woda musi spłynąć po prostu na sam dół. A! Jest! O! Co za czary, zobaczcie! Kto nam urósł? To nie jest kwiatek, to jest mała, słodka dziewczynka. I co, to już wszystko? Nic już tutaj nie potrzeba więcej? A doleję trochę wody. A, myślałam, że ona, wiecie, tak bardziej hops wyskoczy. Chodź tutaj do nas, piękności. Jak ja mam Cię stąd wyciągnąć? O rany. Chodź tutaj, ona jest na jakimś takim stelażu. Czy muszę to obkręcić?
Moglibyśmy to nazwać, że to jest mała urocza wróżka. Strój taki żółto-czarny ewidentnie przypomina mi pszczółkę, którą już poznaliście. Tą pszczółkę mamy przecież tutaj, to ona tak nam bzyczała. Ale to nie wszystko, bo dla tej dziewczynki możemy zbudować tutaj domek, taki mini, mini. Musimy tylko powiesić jej, no właśnie, ten listek, który będzie jej hamakiem. I do tego wykorzystać jeszcze te rzeczy, które były tutaj dołączone. Wyciągamy kwiatki. Tu mamy jeszcze torebkę i poduszeczkę. Kwiatki musimy włożyć sobie tutaj. O rany, jak słodko ona wygląda. Możemy ją podnieść i też położyć tutaj, w tym miejscu. E, torebeczkę może po prostu postawmy, a poduszeczkę połóżmy tutaj na hamak. Proszę bardzo, oto niezwykła magia z magicznego ogrodu. Bzz, bzz. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Kto mnie obudził z mojego magicznego kwiatka? Bzz, cóż to za piękne miejsce, w którym są takie kwiatki. Bzz, bzz. Kto tak wspaniale o nie dba? Czy mi się wydawało? Czy ta laleczka pięknie śpiewa? O rany, jaka piękna melodia wydobywa się z jej gardła. <clears throat> O, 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 o nie, chciałam spróbować, ale ja chyba nie umiem tak śpiewać. To miejsce jest wspaniałe, zaczynam je kochać. Halo, halo, czy ktoś tutaj jest? Halo, piękna właścicielko tego ogrodu. Dzie, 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 dzień dobry, to, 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 to ja. Ja, ja cię zbudziłam z tego kwiatka. Mam nadzieję, że nie jesteś zła, bo tak tajemniczo pojawiłaś się w moim ogrodzie. Tak tajemniczo i niespodziewanie. I, i nie wiedziałam, kim ty jesteś. Ach, dziękuję, dziękuję ci, kochana. Dzięki tobie znowu żyję na wolności. Oj, moja droga, twój głos jest taki piękny. Twój głos się niesie po całym moim ogródku. Proszę, powiedz coś jeszcze tym magicznym swoim głosikiem. No dobrze, będę ci śpiewać codziennie rano. O, to ja codziennie rano będę wpadać do mojego ogródka. A teraz pozwól, moja mała przyjaciółko, że odpocznę. To był bardzo ciężki dla mnie dzień. Dobrze, będę cichutko i postaram się, aby nikt nie zakłócał twojego snu. Wyglądasz przepięknie. Tak się cieszę, że w moim ogródku jest zaczarowana istotka. Bzz, bzz.
Pszczółko, nie hałasuj, bo obudzisz naszą małą przyjaciółkę. I wy, moje kochane kwiatki, moja kochana pszczółko, moje grzybki i winogronka, idźcie spać. Połóżcie się na całą noc i odpocznijcie. Rano do was wpadnę i razem posłuchamy pięknego śpiewu naszej przyjaciółki. Ach, co to był za magiczny wieczór! O, w zasadzie magiczny dzień i magiczna noc i magiczne czary, bo z małego pudełeczka wyrosła nam prawdziwa mała pszczółka, która potrafi pięknie śpiewać. Wpadajcie jutro na kanał, codziennie nowe zwariowane przygody. Pozdrawiam Was! Pa, pa!